Cześć, z tej strony Donia Domi. Dzisiaj świąteczne zdrapeczki. Kocham zimę. Jest to premiera na moim kanale. I jako premię zdrapiemy sobie na koniec kasę od Mikołaja. Zdrapeczki Kocham Zimę. Akurat zdarzyło się, że są wszystkie po kolei. Drapiemy od pierwszej, zobaczymy. Wygrywające liczby 16 i 31. No i szukamy. 24, 15, o jedną. O, 31, pierwsza liczba. Zaraz sobie odkryjemy, ile żeśmy wygrali. 22, 18, no obok. I 21. No fajnie, fajnie. Pierwsza zdrapka i już wygrana. Sprawdzimy. 2 złote. Fajnie, że chociaż się zwróciło. Odkładamy. Sprawdzamy kolejną. Wygrywające liczby 32 i 19. Sprawdźmy. 26, 33 obok, 7, 34, 29 i 17. Ta niestety pusta. Kolejna. Wygrywające liczby 29 i 26. A tutaj mamy 27 niestety obok, 31 i 11 w tej linii. Na dole mamy 16, 34, 28. No niestety obok. Niestety nie wygrywa. Sprawdzamy kolejne wygrywające liczby 31 i 32. No jednak koło drugiej zobaczymy.
34, 14, 3 na dole, 33 niestety obok, 29 i 5. Niestety pusta. No i została już nam ostatnia zdrapka Kocham Zimę. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwa. Wygrywające liczby 18, 12. No i szukamy. Tu mamy 13 obok, 28, 17 też obok, 5, 15 i 14. No niestety. Kocham Zimę, niestety zdrapki ładnie wyglądają, ale nic nie przynoszą dobrego. I na koniec bonusik kasa od Mikołaja. Sprawdźmy wygrywające liczby. 1, 3, 33 i 34, no bardzo bliziutko. 8, 32 obok, 4 też obok, 31, 25, 24, no niestety z 20 nic nie mamy, 35 obok, 17, 02 pomiędzy i 29. No niestety nic tu nie ma, nie ma nawet Mikołaja. No nic. To wszystko w tym odcinku. Jeśli zdrapkowy filmik się podobał, proszę kliknij łapkę w górę i subskrypcję, żeby być na bieżąco. Dzięki. Do zobaczenia w następnych odcinkach.